Siemanko widzowie, z tej strony ja, Kuba. Dzisiaj, dzisiaj wymyśliłem taki odcinek, nadal mi nic nie pisze w komentarzach, ale pomyślałam, że może zrobimy odcinek Brawl Stars. Chcecie? To dzisiaj to będzie, zostawcie łapeczkę do góry, człowieku, jak jesteś nowy na kanale, to zostaw łapeczkę, wbijamy milion. Na milion może będzie jakaś niespodzianka. Zrobimy sort, zrobimy z prawdziwego życia, to pomyślimy, to zostawcie łapeczkę do góry, a my wychodzimy do... Tak, Brawl Stars, tutaj. I, i jak mam tego Edgara, to dzisiaj wam wszystko powiem. Yy, oj, oj, czekajcie. Co? Tutaj mam coś tego, ale błagam. Dobra, lepiej by nie mogło być. Dobra, widzowie. Co? Nie. Nie wiem, co tam mówią, ale my oczywiście przechodzimy do naszego Edgara. Tu mamy Edgar, ale jest... Co to jest? Co? Mogę go? Nie wiem, o czym gadają, ale... Oj. Czekajcie, widzowie, no bo mi się wydaje, że coś wyłączyłem, a czy nie? A nie, widzowie, jak wszystko się nagrywa, to przechodzimy do Brawl Stars. To prawda, tak jak wam mówiłem, yy... dobra. Wziąłem tego skina i... Czekajcie, yy... chciał tryb. Tych nie ma. Chciał tryb. Ten. Dobra, widzowie, zaczynamy grać. Nie będę przedłużał, zaczynamy. Sześć, sześć, dobra. Zaczynamy walkę. Jak chcecie, mogę innymi postaciami. Ktoś ma też Edgara. Edgar, szybko, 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 szybko. Szybko, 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 szybko. O, mam. Zabiłem go. Szybko. Dobra, widzowie. Co? Czekajcie, widzowie. Jeszcze raz. Ale ty tam małpę, super. Dosyć, dosyć, dosyć. Dobra. Ja mam, co się stało?
Oczywiście wygraliśmy. Z czternasta sknąć no mało. Dobra, widzowie. Błagam. No niestety. Ale nie będę przedłużał. Już przechodzimy. No nie, ja się kiedyś załamię. Naprawdę, widzowie, ja się kiedyś załamię. O. Błagam, błagam. I widzicie, widzowie? Dobra. Dobra, widzowie. Nie wiem. Ale to mi się wydaje, że to jest najgorsze. Oj, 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 oj. Nie. Dobra, widzowie. My oczywiście nie przedłużamy i zaczynamy. Och, nie mam tyle pieniążków. Co dwójka? E, e, a, mogę moc. Tak, oczywiście. Tu oczywiście. I to wszystko? Co? Ile rzeczy? Czekajcie, widzowie. No bo ja... Dobra, widzowie, nie wiem, ale nie będę przedłużał. Napiszcie odcinek, czy... Napiszcie, jakie chcecie odcinki. Błagam. Nie wiem, co nagrywać. Naprawdę. Czekajcie, C, T, A, B, R, A, A. Kasujemy. Dobra, widzowie, przechodzimy do tego, tak chciałam sprawdzić, do gierki. Ciekawe jaka... Ale naprawdę Edgar jest bardzo fajny, fajnie mi się nim gra. Ale widzowie, za chwilę wam powiem, jaki jest mój najlepszy skin. O ten, o ten, o ten. Och, mogę wam tutaj pokazać, ale nie, nie będę mógł na pewno go znaleźć. To to ma po prostu trochę wkurzające. Te kolce mi Widzicie, i się wbiłem. Ja muszę czekać, kiedy... Widzowie, jak to się dzieje? Napiszcie, napiszcie w komentarzach, jak my zagrywamy obrotu, bo ja nie mam zielonego pojęcia. Ty. Ty. Widzicie, widzowie, co to jest? Nie, widzowie, ta mapa jest debilami. Ja nie mogę grać z nią. W tych tygodniach. Niedzielnych.
I do. Odblokowałem nową postać, bo mam bo za trzy. To, to. Nie mów. Nie mów. Mm. Nie, ja muszę przedłużyć. Co to jest? Tyn, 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 tyn. Dobra, już nie mogę. Przedłużę jak mogę. I ten bo nigdy nim nie grałem. Nigdy dosłownie, widzowie, nigdy. Ale wolę z nim zagrać teraz, no chcę zobaczyć, jak on mocno bije. Patrz. Czekajcie. Tak. Co? Ja już go... Czekaj, czekajcie, widzowie. Antag. Co? To ja mogę kupić. <gasps> Widzowie, ja nie wierzę. Dzisiaj w tym odcinku zrobiłem dwa skiny. Ten. Nie gadajcie, widzowie. Nie gadajcie. Gdzie ten skin? To on? Czekajcie. A tutaj. Uff. Nie, ja muszę przeczytać ekran, zapraszam. Zaproś go. A nie, nie będę zapraszał. Ej, widzowie, dzisiaj możemy też przetestu, przetestować, jak ten nowy skin działa, no bo to naprawdę sok. Ja tak długo na niego zbierałem, jak ja się jaram. On jest bardzo fajny, bo widzowie, nie wiem, widzicie, jak on bije? O nie, miałem wybrać inną mapę, a nie wybrałem. Hmm. No nie. Czy to jest, widzowie? Nie, ta mapa jest jakaś dziwna. Nie, nie chcę grać. To jest koniec. Co? No może, widzowie, napiszcie w komentarzach, o co chodzi w tej mapie, no bo ja nie mam żadnego pojęcia. A wy się znacie dopiero na Brawl Stars. A ja nie. Oj, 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 ała. Widzowie, błagam, napiszcie w komentarzach, co chcecie obejrzeć, bo ja... Wiecie, jak mi źle idzie. O, i jeszcze w tym odcinku przetestujemy, jak działa ten nowy skin. Ten to jest bardzo fajny. Chodzić. Hu. Nie wiem, co tu się dzieje, ale schodzimy.
Czekajcie, widzowie. Czekaj. Zdobyłem takich sto. Dobra, widzowie. Kto chce mi cały czas zapraszać? O, mamy tam jakiegoś ziomka. Za chwilę mam. O, wyszedł. Dobrze, dobra, jak wy będziecie chcieli grać, to oczywiście mój nick to jest Dzielny Kuba, Dzielny Kuba. Chcecie sobie wbić na ten film i sobie zobaczyć. Dobra, y, co ja chcę zrobić? A zmienić postać. Na którą to, tą bo mamy. I przechodzimy do grania. To będzie nasza ostatnia gra. Pamiętajcie, zostawcie łapeczkę. Nie, nie wiem zmienić tą mapę. Dobra, to przedłużę ten odcinek. Nie, nie wiem, czy to zmienić mapę. Ja nie wiem, to co tak naprawdę zrobić. Dobra, widzowie. Idziemy, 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 idziemy. Szybko, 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 szybko. Ej, ten też tak ładnie pisze. Ej, ten też jest trochę dobry. Nie, widzowie, na przykład nie, ja nie mogę z tą mapą grać. Naprawdę, widzowie. Ja muszę się przebierać przez te kolce. Dobra, widzowie. Mogę, przebieram się przez kolce, ale te kolce mnie bardzo denerwują. Bez kolcy to bym dobrze, na mapę jest bardzo fajna. No tak, to niestety. Widzicie? I już koniec. Nie, ja zmienię mapę i, i pogram. Nie, naprawdę muszę zmienić, no bo to jest masakrycznie. Nie wiem co. Tak, tak, tak. Oj. O. No chociaż ep- epicki chociaż. To, to jest dramat. Ale przyjmiemy już. Nie będę zmuszał, że nie chcę. O nie, musimy zmienić ten tryb. Nie chcę tego trybu. A ten, co to jest za tryb? A nie, nie mogę tego. O tak. Pa. R. Graj solo. Graj solo. Zobaczmy, co to jest za gra. Ja sobie oczywiście program i zostawcie łapeczkę, łapeczkę, subskrypcję w komentarzach, jakie chcecie nowe filmy. Naprawdę nie mam żadnych pomysłów. O, i taką mapę to mogę grać. Spokojna. Granie, oczywiście. Jak chcecie oczywiście tam grać, to mówcie, a ja zrobię.
Co? Porażka. No tak, wielka porażka. Wyjdź. Wielka porażka. Dobra, widzowie. I jest te... Ojej, co ja strzeliłem? Oj. Błagam. Błagam. No, epic chociaż. Dobra, monety nie będę... Nie będę marudził. Mogę je znieść. Naprawdę. Chyba co zrobić? A no tak, pograć tym oczkiem do tego. Trzeba sobie zwiększyć jedenaście moc. Wolę zwiększyć czternastą moc. I myślę, że to nam pójdzie, a my sobie oczywiście gramy. Jak chcecie filmik z prawdziwego życia, dajcie w opisie, coś tam wymyślimy. No, wszystko co jedna mapa, jak zawsze lubię. I gramy. O, ja takiego skina nie mam, jak coś takiego. Ojej, w takim miejscu się zrespiłem. O, ale ładnie. Ale ładnie go strzelam. Widzicie, widzicie widzowie? Ale to skin jest fajny. Na czterej mocy jest widać, że jest bardzo mocny. Uuu, scena, skrzynka, skrzynka. Oj. Wal, wal, wal. Spokojnie. O, nie muszę doładować sobie życie. Wielka starcie. Wygram, widzowie, widzicie? Ten skin jest trochę dobry. Trochę dobry. No ale trochę bardzo dobry, bym powiedział. Trochę. I dobra, widzowie. Piszcie w linkach w opisie, co chcecie jeszcze sobie pograć. Ja oczywiście to zainstaluję. Nawet jak na przykład nie mam jedną grę, nie można ją tutaj zainstalować na tym Play. Nie, mo- nie można tutaj ją zainstalować, ale zainstaluję na komputerze. I no tak, mówcie, możemy ten odcinek z komputera. To wie, czekaj, co to jest? A, Google. Chcę zobaczyć chwilkę, ale ja już nie będę przedłużał. Chcecie yy, lepsze odcinki z Brawl Stars, dawajcie w komentarzach i oczywiście łapeczka do góry, jak jesteś nowym, i subskrypcję. Subskrypcję też. I dziękuję za oglądanie. Pa, pa. Pamiętajcie, łapeczkę do góry. Pa, pa.